Ty im przekazałeś, a oni ją przyjęli i naprawdę poznali. Hejka, ja jestem Zosia, witam Was na kanale Ewangeliczny Challenge i tym fragmentem według mnie Bóg chce nam powiedzieć, że docenia naszą wiarę i że naprawdę się cieszy z tego, że wierzymy. Na pewno zauważyliście, jak dużo osób Was kocha, a nawet jakbyście byli w cięższym okresie życia i mieli po prostu ciężej, to nigdy nie zapominajcie, że Bóg Was zawsze kocha i Wy też możecie Go kochać. I On chce, żebyście Go kochali. I bardzo to docenia. Dlatego waszym <laughs> ewangelicznym challenge'em na dziś będzie podziękować Bogu za to, że was kocha i daje wam tyle osób, które was kochają, oraz o to, że po prostu dał się wam poznać. Dzięki za oglądnięcie tego challenge'u. Do zobaczenia. Cześć!